Trochę inaczej dzisiaj rozmieszczeni, bo trochę niecodzienny odcinek. Wysłałem jakiś czas temu kartę do gradingu. Już kiedyś tłumaczyłem, co to jest grading, po prostu wysłałem karty do oceny, żeby albo mieć w kolekcji, albo sprzedać je z zyskiem. Można powiedzieć, że jest to coś innego. I spróbowałem teraz ocenić karty, ale w ACE Grading. Masakra, jak to jest gorąco dzisiaj. Zanim zaczniemy, to mnie chwilę posłuchajcie. Często pytaliście, gdzie możecie sprzedać swoje karty, albo gdzie możecie kupić karty do swojej kolekcji. Otworzyliśmy na nowo serwer Discord i wprowadziliśmy funkcję sprzedaży, kupna oraz wymiany, gdzie możecie na spokojnie wystawiać swoje oferty, czy to sprzedaży, czy kupna. A oprócz tego Discord przeszedł pełną renowację, więc jeśli chcecie znaleźć ludzi do gry i to różnych gier, wprowadziliśmy nowy system szukania osób do takiej gry, nowe role i wchodząc na Discorda będziecie powiadomieni o każdym moim odcinku, nowym TikToku albo nowym streamie. A teraz miłego oglądania. Wiecie lub nie, ale teraz Stany Zjednoczone nałożyły cła. Przez to takie firmy jak P S A, C G C czy Beckett, chociaż teraz Beckett ma w Europie jeden punkt, są trochę wykluczone, jeśli chodzi o wysyłkę kart do oceny. Dlatego spróbowałem najpopularniejszego gradingu, ale w U K, czyli w Wielkiej Brytanii. A zaraz wam powiem, dlaczego wybrałem właśnie Ace. Proszę, pudełeczko z naklejką ACE Grading. Dobra, otwieramy. Let's see. A, kurde, wydaje się tego mniej niż wysłałem, nie? Wiecie co, ja będę miał to z boku i będę brał pojedynczo sztabki. Dobra. Dlaczego wysłałem do Ace? Dlatego, że jest to teraz bardzo popularna firma w Wielkiej Brytanii. W ogóle jest założona przez tamtejszego youtubera, y, Randolpha. Randolpha, Randolpha, Rudolfa. I to, co mi się podoba w tej firmie, to jakość wykonania tych slabów, bo naprawdę no tego nie będzie widać, ale są... Ja teraz z całej siły robię i naprawdę są, y, wytrwałe. Design. Sam design jest piękny, który mi się podoba. Dobra, ocena będzie po tej stronie, więc za-, zakryję kciukiem. Widzę, że pierwszą kartą jest Drippy yy, Master Ballu. Wysłałem tylko dwa Master Balle. Wysłałem je z nadzieją, że dostaną dziesiątkę, bo dziesiątki jednak chodzą po takie ceny. Dziewiątka już będzie, yy, już będzie trochę bolała, no ale dziewiątka też nie jest zła, bo może kiedyś urośnie. Jeśli miałbym strzelać, to widzę tutaj, ym, nie wiem, czy będzie dobrze widać, rogi trochę poniszczone, nie widziałem tego wcześniej, teraz ze slabem to widzę, dziwne, bo tak to bym tego nie wysyłał i przez to, że widać tak te rogi, to mi się wydaje, że nie będzie dziesiątki, ale zobaczymy. Koniec gadania. C. Nine. Nie za dobry start, nie powiem. <laughs> Ace zatrudnia własnych artystów. Więc to, co widzicie tutaj za tą dziewiątką, to jest przedłużenie tła danego Pokemona. Przedłużałem on grafikę i to własnoręcznie, nie robi tego A I. I to mi się podoba, to jest zajebiste na półkę. Jeśli miałem porównywać teraz tak w feelingu te slaby, to są po prostu przyjemniejsze. Bardziej mi się to podoba. Serio, z-, wy-, wysłałem to na próbę i naprawdę, e, delikatne takie logo jest ukryte, tutaj też pozłacane. Od razu też powiem, że wszystkie karty, które dzisiaj otworzymy, prawie wszystkie, bo niektóre są do mojej kolekcji, będą na sprzedaż. Jeśli chcecie którąś kartę, która wam się spodoba, będzie w opisie, będzie ona po cenie rynkowej, ale dla widzów trochę zniosę, więc jak chcecie kupić taką kartę, to napiszcie do mnie na priv, najlepiej na Instagramie albo na TikToku. Załóżmy, że będziemy tutaj odkładać karty dziewiątki.
<laughs> Mam nadzieję, że więcej dziewiątek nie będzie, ale, ale się nie, nie, nie będę łudził. Next slab. No powiem wam, że tutaj... No dobra, widzę, widzę, że rogi są trochę... Kurde, te, ro-, te rogi to jest najgorsze, nie? Dobra, zakrywamy. O nie. Tego bardzo bym chciał dziesiątkę, bo on dalej trochę chodzi, no bo jednak to jest z tych pryzmatycznych ewolucji, naszych traumatycznych ewolucji kochanych. Tu chciałbym mieć dziesiątkę. I <laughs> ciul. No trudno, no. Dziewiątka. Teraz zobaczyłem te rogi, no. Nie wiem, nie wiem, czy coś jeszcze tutaj jest nie tak. Fajną mają jeszcze jedną rzecz w Ace. Jak zeskanujecie ten kod Q R, który macie z tyłu na karcie, możecie zobaczyć, co dostała, jaką ocenę i po prostu całokształt pokaże wam, dlaczego dostaliście taką ocenę, a nie inną. Lecisz do dziewiątek. <laughs> Niedobry start, nie podoba, nie podoba mi się to. Next slabik. Tu lepiej. Lepiej, przynajmniej na rogach. Nie widzę żadnych zarysowań. Oczywiście też nie ściągam tej folijki, bo te folijki są yy, do ściągnięcia dla tych, dla których to sprzedam osób. Zakrywamy ocenę. <laughs> O nie, kolejna Eevee, jak ona znowu dostanie dziewiątkę. W ogóle podoba mi się to przedłużenie, co tutaj zrobili ci artyści. Bardzo fajne to przedłużenie tych gór, yy, tego, tego nieba. To jest też Eevee z pryzmatycznych ewolucji, tylko z tegorocznego Pokemon Day, więc ja, ja tą Eevee chciałem sobie zostawić, bo ona po prostu może rosnąć kiedyś w cenę i fajna jest do kolekcji. No dobra. Let's see. Ale dobra, dziewiątka też nie jest zła. To też nie żebyście mieli, yy, nie żebyście mieli w głowie, że dziewiątki są też do dupy, bo to nie o to chodzi, tylko po prostu dziesiątka już daje wam, to jest stan perfekcyjny karty i daje wam, daje wam największą cenę, jeśli byście chcieli to resellować, ale teraz poczujemy slaba w rękach. Po pierwszy raz wyciągam, bo to jest do mojej kolekcji. Szczerze mogę powiedzieć, że prezentuje się zajebiście. Naprawdę nie widać, jakby tu jakaś szybka była, takie to jest czyste. Myślałem, bałem się, że będą jakieś zarysowania jeszcze. Nie, no wygląda to super. To y, przyznam rację, że P S A w porównaniu do Ace, zresztą mogę wam pokazać. Wiadomo, P S A, P S A, no każdy ma swoje zdanie, każdy graduje gdzie chce, prawda? No P S A jest firmą, która ma już renomę wyrobioną. Po pierwsze, są cieńsze slaby, wykonane dla mnie są gorzej. Materiał, nie, materiał plastiku, kurwa, no inny plastik to jakby jest, to, a po prostu jest cieńszy i dlatego mają jakieś takie matowe wykończenie w P S A i to mi się po prostu nie podoba, jeśli chodzi o kolekcję. Jeśli chcecie handlować i sprzedawać, to śmiało P S A, ale z wyglądu o kurwa, Ace wygrywa. No ale ta Eevee jest do mojej kolekcji z Pokemon Day. Szkoda, że dziewiątka, ale damy ją tu na razie. Next. Już bez zbędnego pier...
To jest y, promo z E T B K z Paradox Rifta. Z Paradox Rifta na TikToku otwierałem tego E T B K i z tego samego E T B K zdążyłem wysłać, więc szczerze, ja, więc zanim powiem coś więcej, to jak wszystkie mi dziewiątki przyjdą, to nie jest dobrze. <laughs> Chciałbym mieć jakąś dziesiątkę dzisiaj, nie? Ale gdzie? Gdzie promokarta była? Co tu na pierwszy rzut oka jest nie tak? Może powierzchnia, której teraz nie widać? Dobra, to całkiem po taniości będziecie mogli ją wyrwać. Że one po kolei są jakoś postawione. Dziewiątki, ósemki, dziesiątki. <laughs> Dobra. O! Coś innego. To jest Terapagos E X, to też jest promokarta. Ja tak jak mówiłem, nie wysyłałem jakichś super kart, tylko troszeczkę to jest też na próbę, więc ta karta nawet jak dostanie dziesiątkę, to jest w zasięgu ręki dla was do kupienia, bo ona bodajże kosztuje teraz około dwieście złotych. I wydaje mi się, że akurat wszystkie te promokarty, aku-, akurat z Terapagos, z Terapagos Boxa, e, wysyłałem w stanie zajebistym. Więc po prostu chyba obrócę i niech się dzieje, nie? Pierwsza dziesiątka, fajnie. No to nawet dziesiątka to i tak ona jest na sprzedaż. <laughs> Ale jak na razie na pięć kart mieli, mamy tylko jedną dziesiątkę. Co się kurwa dzieje? Zgaduję, że teraz będzie kolejna z Terapagos. Ta jest, to jest Lapras E X też jako promka. Nie jest to takie złoto przedłużone. Pomarańczowo zrobili, ale fajnie to i tak wygląda. No nic, go. Nice, nice. Kolejna dziesiątka i kolejna dziesiątka też na sprzedaż. Ja sobie tej karty nie zostawiam. Kolejna karta i pewnie ostatnia już promka. O nie, nie ostatnia promka. Nie wiem, czy kojarzycie, to jest karta, którą wykupiłem w Pradze na Card Show, na który, z którego był vlog. Jak jeszcze nie oglądałeś, to kur-, co tu jeszcze robisz? Zastanawiałem się, czy sobie ją do kolekcji zostawić, ym, ale też wysłałem po prostu trochę kart z ciekawości tych, których kupiłem na Card Show, czy dadzą radę dostać dziesiątkę, bo jednak, y, to są karty, niektóre ja wydropiłem, są karty z drugiej ręki i są może jakieś elementy, których nie dowidzisz gołym okiem, jak kupujesz te karty. Więc to mnie fest ciekawi. Ja pierdolę. Za cholerę nigdzie nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, gdzie by tu mogło być coś nie tak. Więc ustawiamy sobie ósemki. Nie spodziewałem się, że dostaniemy dzisiaj ósemki. Chociaż nie. Spodziewam się jednej karty, która będzie, która będzie miała małą ocenę, ale specjalnie ją tam wysłałem. Kolejna karta. I z tyłu. Z tyłu co mogę powiedzieć? No nie wygląda źle. No dobra, trochę ten, ten prawy górny róg jest taki sobie, ale już zobaczymy. Cinderace E X to jest ta trzecia właśnie nasza promo z Terapagos E X-a Boxa, Premium Ultra Collection Box Terapagos. Nie oczekuję dużo, ale jest dziesiątka. Zajebiście, wszystkie promki mają dziesiątkę. Zakrywam. Uuu. Radiant Charizard z Crown Zenith. Yy, Wysłałem go z myślą o tym, że po prostu to jest Charizard. Wiadomo, jak jest z Charizardami, plus jest Shiny, czyli Radiant tutaj akurat jest nazwany. No i podoba mi się tekstura, która jest na tej karcie. Nie wiem, czy w kamerze akurat to będzie widać. No i póki co to będzie karta, która będzie leżeć i mam nadzieję, że kiedyś się zwróci ta inwestycja. Puh. Zajebiście. Szkoda, że nie jest to ten Master Boliwii, no ale... Oh boy.
Mm. Wydropiłem go z tego samego E T B K, co wysłałem tą promokartę. Jak dostanie dziesiątkę, to ona już nie jest z tych tańszych. Jest troszeczkę z tych droższych. Zajebiście, mamy dziesiątkę. Lecisz do dziesiątek. Na razie, ej, dziesiątek mamy na razie więcej. Dziesiątek mamy na razie najwięcej. Ciu. <laughs> To jest karta, o której wam mówiłem, że wiem, że dostanie mniej niż... Obstawiam sześć pięć. Dlatego, że nie będzie może tutaj widać. U góry ma takie wgniecenie. Ja wiedziałem, że ono jest zrobione. Tak samo jak rogi były troszeczkę poszarpane, ten, te tęczowe karty w ogóle miały tak powyginane, większość miała powyginanych tych rogów, tych krawędzi, nawet nie rogów. I ja ją wysłałem tylko dlatego, żeby stała mi na półce do mojej kolekcji, bo stała od dwa tysiące dwudziestego roku, jak otworzyłem paczkę wtedy, yy, otwierałem tą paczkę Sword and Shieldów, <laughs> to stała mi na półce od tego czasu. Więc tutaj po prostu chcę mieć... Ej? <laughs> Szczerze myślałem, że będzie mniej, <laughs> ale jaja. Dobra, wyciągamy. Jak na siódemkę, to naprawdę jak się nie przyjrzysz, to nie zobaczysz, że coś jest z nią nie tak. To tylko to wgięcie zrobiło największą różnicę. Boom. <laughs> Next Snorlax. Wysłałem trochę Snorlaxów, jak widzicie. Chciałbym, żeby chociaż jeden Snorlax został dziesiątkę dzisiaj, bo, bo nie będę zadowolony. I to będzie ten. <laughs> Puh. I akurat ten Snorlax, który jest na sprzedaż, to jest Snorlax, którego wziąłem z Pragi. Pyk. I tą kartę sobie zatrzymałem i stwierdziłem, że ją zgraduję. Nie zgadniecie czemu. Bo jest na niej k***a Snorlax. No i ogólnie ładna jest ta karta. Nie wiem, czy widzicie, są to, są to różne Pokemony poukrywane, ale tu chodzi tylko i wyłącznie o Chansey. No i chciałbym, żeby ta karta dostała dziesiątkę, bo ona przy dziesiątce też jest warta troszeczkę więcej. I też bym chciał, żeby mi ten grading się zwrócił, bo to nie jest tania zabawa. Okej. Okay. Ja już jestem zadowolony, nie? Mamy jeszcze trochę kart do zobaczenia, ale to, to chciałem. <laughs> Ogólnie wysłałem trochę Snorlaxów. Co tam, grubcio? Japoński też z Pragi. Nie mam dużych oczekiwań. Chciałem tylko właśnie sprawdzić, czy się opłaca tak kupować karty. Teraz tak jak widzę sobie. Nie no, to chyba, chyba jest okej. Wydaje się okej. W ogóle japońskie karty, nie, nie wiem czy wiecie, ale zazwyczaj są w lepszym stanie niż angielskie. Nie wiem, od czego to zależy. No ale... Wow, wow. Ty, no nie spodziewałem się. Naprawdę się nie spodziewałem, że te dwie akurat dostaną ósemkę. No to są te z Pragi. Właśnie, właśnie coś mi to kurwa nie gra. Coś. Nie, nie dbają wendorzy o swoje karty? Mm, no trudno. Najwyżej y, sobie zostawię więcej Snorlaxów do kolekcji, mi jakoś to nie przeszkadza, nie? Jakoś... <laughs> Tu widzę japońską kartę. Tą kartę odkryjemy od razu. Na raz. Zajebiście. I chyba ją sobie zostawię, tylko z tego względu, że nie, właśnie mam jeszcze identyczną kartę w dziesiątce w P S A i jakbym miał wybierać, to naprawdę podoba mi się bardziej Ace.
Jest schludny i wydaje mi się, że podrośnie w cenę. Nie dość, że przez te, przez te niestety teraz cła, to jeszcze no jest to największa firma w U K i dla nas najłatwiejsza, bo te karty przyszły mi w tydzień, a nie w trzy miesiące. Jestem zadowolony, jestem zadowolony z Ace. Ceny u Ace są ok. Ja wysłałem akurat najdroższym, z tego względu, że wszystko inne było zamknięte. Chciałem mieć to jak najszybciej i przyszło mi to niecały tydzień. Nawet dzień wcześniej, bo planowana dostawa była na piątek, a mamy, a mamy teraz czwartek siedemnastego kwietnia. Więc jak na dwadzieścia kart takiej jakości z już artami wydrukowanymi, warto. Dla mnie warto. Jeśli chcielibyście, żebym zobaczył jakieś inne firmy gradingowe, które wam się podobają, zostawcie swoje propozycje w komentarzach. Proszę, zasubskrybujcie ten kanał, dajcie lajka, bo to bardzo pomaga. Tak też się cringe'uję, jak o tym mówię, ale dajcie mi znać, jak idzie mi gadanie do kamery, chyba się do tego przyzwyczajam. <laughs> Kurwa, ten Snorlaxik, ale zajebisty. Jeśli nie widzieliście jeszcze poprzedniego odcinka, to go. Ja idę jakoś to ustawić na półce. <laughs> Siema.